3.
Polaka 3.3 mamy tutaj osiedlówkę.
Palec rozwaliłem jej.
Wydaje się, że taki kolor inny, ale to jest taki miętowy.
Tak, pani powiedziała, że ta winda jest tragiczna. Proszę pani, ta winda jest dobra.
No tak. Mogę potwierdzić.
Szczerze, ona jeździ lepiej niż winda Warszawa. No, dobra, bo tu się realizuje winda Warszawa.
Odsuniesz się? Po pierwsze chciałbym sobie robić zdjęcie z osiedlówką.
Winda Warszawa z 2008, dobra, winda z 2020 jeździ dobrze, a winda Warszawa z 2008 jeździ no niezbyt.
No więc... Tak, tam
Więc proszę pani, proszę nie wyzywać osiedlówek.
otwierasz drzwi i robię zdjęcie teraz.
Ty.
O, jeszcze...
Winda nie wiesz, kuźwa, myślałem, że schody. <laughs> XD. Ej, ale jakby ktoś miał wątpliwości, że to winda, to ma się tutaj napisane.
XD. Dobra, wchodzę, naciskam. Oświetlonko robię zdjęcie.
A dzień dobry, XD. XD.
XD.
Przepraszam, musiałem. Kuźwa, jak to wyglądało.
Panelik. No jest.
Oczywiście naklejki.
No jelo. <laughs> No.
Wiesz, czego to była reklama?
Nie wiem.
Telewizji, kuźwa, jakby w takim miejscu.
XD. I szóste.
Jezus.
Jeszcze siódme, ósme i dziewiąte. XD.
Krzysiek lag mózgu.exe.
Takie myślałem, że jest dziewiąte, sorry.
Spoko, Jezus.
XD. No. Iżu.
Nie.
Tak. Jeszcze.
Jutro XD.
XD.
Nie, przepraszam, po prostu dzisiaj taki głupi humor. Ja bardzo przepraszam za swoje głupie gadanie, ale no cóż. Tak się kończy przedawkowanie... Tak się kończy przedawkowanie osiedlówki, jesteś zbyt wesoły.
No.
To oświetlenie jest fajne.
<laughs> Zobacz sobie. No nie pokazuj tego.
<laughs> Jezus. Stóp, wiesz?
<laughs> Co ja robię? Jeszcze tutaj.
Nie wiem.
Takie coś, cosinka.
Zosinka. Jakby... Nie wiem, co jest z tobą dzisiaj.
No nie wiem, no takie poczucie humoru.
Urna. Osiedlówko, telefon mi rysujesz.
No.
Się dobrze czujesz?
Kurde.
Nie, bo ten szyb jest krzywo.
Oj, kurde. Rzeczywiście XD.
No cóż, budynki z komunizmu, chwila.
To jest PRL-u.
No tak. A, dobra, to
Dobra, więc to była winda Zręb Osiedlowy.
to wow. Wow.
O.
Skąd tu się...
Piątnicy, no skąd?
Wiem, że nie powinien otwierać się. Karteczka z PRL-u. Nie, ale tego nie dotykamy.
Piątnicy, no skąd XD.
Po co to otworzyłem?
Dobrze. No.
Więc to była winda z
Więc to była winda Zręb Osiedlowy.
osiedlowa.
Osiedlowa, przepraszam. <laughs> W bloku przy ulicy.
Kulczyńskiego 3.
Znaczy, Polaka.
Polaka 3 3.
Polaka 3.3. Dzięki za oglądanie.